Dobra, akcja jest taka, nie chce mi się. Wstałam z rana i po prostu przez to, że nie ma żadnego światła, nie ma słońca, jest cały dzień szaro, to mam ochotę po prostu zostać pod kocem cały dzień, ale jestem odpowiedzialnym człowiekiem, wiem, że muszę pracować, muszę zrobić to, co, co do mnie należy, więc włączyłam kamerę, rozpisuję sobie, co muszę zrobić i motywujemy się razem do działania. I może w tym momencie, jak tobie się nie chce i masz coś takiego, że z tyłu głowy wiesz, że coś musisz dzisiaj odhaczyć, ale nie masz w ogóle siły się za to zabrać, motywujemy się razem i zrobimy dzisiaj wszystko, co powinniśmy zrobić i wieczorem usiądziemy zadowoleni z siebie i zbijemy sobie piątkę i z rana na następny dzień staniemy z takim czymś, że nic nas nie goni z terminem, wszystko zrobiliśmy w odpowiednim czasie i będziemy przeszczęśliwi. Taki jest plan. I by the way, ta pogoda przypomniała mi o tym, żeby wziąć suplementy, bo na co dzień zbytnio o tym nie pamiętam. Ja też nie biorę dużo suplementów. Biorę taką podstawę podstaw, czyli omegę, cynk i D trzy. Wiadomo, omega D trzy, tu chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, a cynk na odporność. Mega Wam polecam, jak jeszcze nie wiedzieliście. Warto suplementować cynk zimą, podziękujecie mi później, naprawdę. Co muszę dzisiaj zrobić? Na pewno muszę zrobić trening, muszę dodać film, który mam już zmontowany, a on jeszcze nie jest do końca zmontowany, więc muszę jeszcze dodać napisy do tego filmu. Muszę poinformować na mediach społecznościowych, że mam wolne miejsce na współpracę dietetyczną. Tak. Muszę wysłać C V dzisiaj, bo od lutego szukam sobie jakiejś dodatkowej jeszcze pracy, żeby zapełnić właśnie czas. Bo ja zauważyłam po sobie, że właśnie im więcej mam rzeczy do roboty, tym bardziej potrafię się zorganizować, a im mam mniej, tym bardziej jestem taka rozleniwiona. Więc jeżeli czuję, że po prostu mam jeszcze przestrzeń na to i przydałoby mi się dodatkowe jakieś finanse, to po prostu postanowiłam w nowym roku, że, że tak, że znajdę sobie po prostu coś takiego jeszcze pobocznego, tak nie wiem, dwa, trzy dni w tygodniu, żeby gdzieś pójść. Może akurat znajdę coś związanego właśnie z mediami społecznościowymi. Jakby tak było, to by było super, bo mega się w tym spełniam. Ale też fajnie w ogóle w sumie by było znaleźć jakieś takie miejsce, gdzie, mm, nie wiem, byłby jakiś taki gabinet, nie wiem, kosmetyczny, ale albo ogólnie jakiś taki gabinet związany z wellnessem, ze zdrowiem i na przykład szukaliby, nie wiem, dietetyka, który poprowadziłby konsultacje dla osób zainteresowanych w tym pakiecie. Coś takiego by było też super. Muszę właśnie poszperać i poszukać, bo na pewno coś takiego jest, tylko Tylko ciężko to właśnie znaleźć w internecie, to bardziej działa tak, że po znajomościach najczęściej coś takiego się szuka, ale dam radę. Yy, spacer. Muszę dzisiaj na pewno pójść na spacer wieczorem. By the way, czy ja tylko jestem taka staroświecka, że ja muszę wszystko zapisywać na papierze? Papier, kalendarz, ja to widzę, mam to przed oczami, sięgam po to i jest mi po prostu łatwiej tak funkcjonować. Mamy to, czyli wiemy, co mamy robić, teraz tylko yy, trzeba zacząć działać. Posiłkuję, dawać sobie jeszcze wyrwać ileś rzeczy, bo one są... Kupiłam sobie niedawno róż z Golden Rose, bo stwierdziłam, że chciałabym mieć taki w sztyfcie i zauważyłam, że on strasznie mnie zapycha. Już mi coś tutaj wyskoczyło. Ale dobra, nieważne. Update tego dnia. Byłam na spacerze zrobić jakieś takie zakupy na weekend i, i tak zmokłam, że teraz mi jest tak zimno i nie wiem w ogóle, co się dzieje, ale nie poddajemy się. Większość rzeczy już jest zrobiona. Odcinek jest dodany. Treningu jeszcze nie zrobiłam. C V wysłałam do różnych miejsc, zobaczymy, czy się przyjmie. Miałam dzisiaj taką śmieszną akcję, wysłałam C V i firma od razu w sumie mi odpowiedziała, w sensie wysłała mi formularz pytań i jedno z pytań było, jaką formę zatrudnienia preferuję. No i napisałam, że ja mam ogólnie własną działalność i że wolałabym właśnie B dwa B, na co oni napisali, że niestety nie mogą rozpatrzyć mojego C V, bo nie przyjmują na B dwa B i mam drugim razem czytać ze zrozumieniem to, co oni napisali. Na co ja im wysłałam screena i tam było typ umowy, yy, umowa o dzieło, przecinek, yy, samozatrudnienie. Odczytali to i nie odpisali. Więc tak, super, super mi idzie, ale nie demotywujmy się. To jest jedna firma, tak naprawdę ja po prostu chyba dawno nie szukałam <laughs> czegoś. Nie wysyłałam nigdzie C V, chyba po prostu zapomniałam, jak to wygląda, bo najczęściej jak byłam jeszcze studentką, to przez to, że byłam taka otwarta do ludzi, to najczęściej prace same do mnie przychodziły, bo często ktoś mi po prostu mówił, że ej, a nie szukasz sobie czegoś, bo tutaj się znalazło miejsce i tak przechodziłam z miejsca do miejsca, z firmy do firmy i dawno nie było już tak, że po prostu musiałam gdzieś wysłać C V i no i zdziadziałam, bo jedna firma mi coś takiego napisała i mi się już od razu odechciało wszystkiego, ale Nieważne. Ostatnio byłam w Rossmannie i wyobraźcie sobie, że nie było w ogóle już dostępnych Carmexów. W sensie były tylko te w takim mm, słoiczku, a nie lubię tych słoiczków, bo one są mniej higieniczne, bo tam paluchami trzeba zaglądać, więc nie wzięłam. I wzięłam sobie z Isany i powiem Wam, daję radę. Naprawdę daję radę. W ogóle jest tak już późno, bo jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, ale zrobię dzisiaj ten trening i w ogóle zrobimy sobie jeszcze coś do jedzenia, bo troszeczkę jestem głodna. Żeby nie było, to ja mam pod spodem coś, tylko po prostu to jest taki top na same cyce. Dlatego to tak wygląda, jakbym pod spodem nic nie miała. Ale mam, spokojnie. W ogóle, taka akcja. Ja od kiedy mieszkam w Poznaniu z Czarkiem, to mamy ogólnie wspólnych znajomych, ale wiadomo, że nasi wspólni znajomi są bardziej moimi albo bardziej Czarka znajomymi. Ja ogólnie mam tak, że moi znajomi kiedyś tak mieli i trochę teraz też tak jest, że bardziej preferują domówki. Ja też jestem taka, Czarka znajomi też. Ale raz na jakiś czas wyjdziemy sobie na miasto i to też jest super. Tylko dla mnie wyjście na miasto teraz, w wieku dwudziestu sześciu lat, wygląda tak, że ja mogę wyjść koło dwudziestej, posiedzieć do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej i ja chcę wracać. Ej, czekajcie, może ja sobie coś zrobię z tymi włosami, bo, bo coś mi tu nie pasi. Ale kontynuując, no to to jest mój jakby taki maksymalny zakres czasu, jaki mogę dać, bo ja wiem, jak ja będę się po prostu później czuć, jak zostanę dłużej i ja po prostu też będę się męczyć. Bo ja jestem jedną z tych osób, które chodziło na imprezy bardzo często w wieku szesnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat. Ja prawie każdy weekend spędziłam w mieście albo na domówce, bo akurat byłam w, w pośród takich znajomych, że wprowadzili mnie trochę w ten świat imprezy. Czy żałuję? Nie. Po prostu wybawiłam się w swoich młodych latach. Tamte lata wspominam super. To było, to był świetny czas. Ale teraz po prostu mam tak, że jak ja muszę gdzieś wyjść, no to mi się nie chce. I dzisiaj była taka sytuacja, że Czarka znajomi właśnie przyjechali, czyli jakby to są już bardziej nasi znajomi, ale wiadomo, że bardziej od strony Czarka. I bardzo chcieli nas wyciągnąć na miasto. Na jakieś właśnie, nie wiem, jakąś sziszę, planszówki, te sprawy. No i dla mnie świetnie, bo w sumie to nawet to jest fajna odskocznia po całym tygodniu, żeby właśnie pobyć z Ludźmi, którzy przyjeżdżają raz na jakiś czas do Poznania, bo normalnie siedzą w Warszawie i wtedy najczęściej po prostu rozmawia się o jakichś takich bzdetach, takich rozkminach i po prostu nie mamy głowy zajętej na przykład pracą albo jakimiś problemami, tylko po prostu możemy zrobić sobie taką odskocznię z nimi. I to ogólnie zapowiadał się super plan, ja już się nastawiłam właśnie, że dzisiaj wychodzę z Czarkiem, po czym okazało się, że oni będą w Poznaniu o dwudziestej pierwszej, więc właściwie moglibyśmy się spotkać o dwudziestej pierwszej trzydzieści i wiadomo, że to by się przeciągnęło do pierwszej, drugiej, zależy. Czarek był taki nastawiony, że mógłby tyle posiedzieć i w sensie jarał się tym wyjściem, a ja tak zastanowiłam się chwilę, czy ja się będę dobrze bawić. Mogłabym też zrobić tak, że po prostu spotkać się z nimi o tej dwudziestej pierwszej i nie wiem, zostać maks do dwudziestej trzeciej. Ale stwierdziłam, że to było tak na siłę i tak bez sensu. Ja jak mam wyjść na miasto, to wolę właśnie wyjść na miasto po południu, na jakiś dobry obiadek. Nie wiem, no po prostu zdziadziałam, taka jest prawda. Ja po prostu zdziadziałam z wiekiem i kiedyś dostałabym cynk, ej, widzimy się za pół godziny na mieście i ja już cyk, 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 ubieram się i lecę. I bawię się świetnie. A teraz ja muszę tworzyć tabelę plusów i minusów, czy ja chcę wyjść właściwie, czy, czy mi to jest potrzebne, czy mi się chce, więc ja nie wiem, no po prostu dziadem się stałam starym, taka prawda. Ale jest mi z tym niesamowicie dobrze. I dzisiaj w ogóle, tak abstrahując w ogóle od tego tematu już, ja jestem tą osobą, która oglądała filmy Marvela, nie wiem, z cztery pięć lat temu i ja już nie byłam na bieżąco, co potem zostało wypuszczane. Chyba stanęłam w ogóle na, na Thorze Ragnarok, jak dobrze pamiętam tą nazwę. I nie wiem, nie wiem dlaczego stwierdziłam, że ej, w sumie obejrzałabym sobie Spidermana. Nie wiem, nie wiem dlaczego, nie wiem, czy jakiś TikTok mi wyskoczył, czy co, ale stwierdziłam, że właśnie mam ochotę obejrzeć, a że okazało się, że e, oglądanie Spidermana nie ma żadnego sensu, jakby, jak nie obejrzę właśnie wcześniejszych części jeszcze związanych z Avengersami. No to się cofnęłam jeszcze do Avengersów, a że musiałam sobie przypomnieć, o co chodziło w tych Avengersach, bo oprócz mojego crusha na Ironmana to nie kojarzyłam zbytnio fabuły, co tam się działo, to się jeszcze bardziej cofnęłam i w sumie oglądałam prawie od początku. I teraz Tom Holland stał się moim największym crushem. Jakby ja uważam, że Tom Holland i Zendaya to są moi rodzice. <laughs> Ja ich tak uwielbiam. Czarek ostatnio tak na mnie patrzy i tak mówi, co tym razem, a ja, ja stwierdziłam, że dwa tygodnie temu miałam crusha na Pattersona po tym, jak obejrzałam wszystkie części Zmierzchu, jak miałam ten taki swój mental breakdown, a teraz mam crusha na Toma Hollanda, więc Tak się żyje. I co? I miałabym pójść na miasto i wypić browara i siedzieć z nimi, jak mogę sobie puścić kolejną część Spidermana i oglądać moich rodziców przed ekranem, pijąc herbatkę. Jakby wybór jest tylko jeden. Ciekawe, czy mi się to zmieni. Może mi się zachce z wiekiem, może będę mieć kryzys przed trzydziestką i stwierdzę, że ja chcę wychodzić w każdy weekend. Ale to też chyba jest zależne od tego, że po prostu ja nie mam tak yy, bliskich mi znajomych w Poznaniu. Mam bliskie mi osoby, ale nie są to tak bliskie osoby jak z mojego rodzinnego miasta, bo ja jestem troszeczkę takiego zdania, że jest się bardziej otwartym na nowe znajomości, jak się jest młodszym, a im się jest starszym, tym bardziej te znajomości są takie koleżeńskie, ale to nie są takie przyjaźnie na lata, chociaż mogę się mylić. Mogę się mylić, może mnie po prostu coś jeszcze spotka w życiu i całkowicie zmienię zdanie, ale ja mam bardzo małą grupę z moich znajomych, prawie wszyscy mieszkają w Zielonej Górze, w moim rodzinnym mieście i wiem, że jak zawsze tam wracam, to mogę zawsze na nich liczyć i zawsze się ze mną spotkają i nawet jak nie będę się przez dwa miesiące do nich odzywać, to absolutnie po prostu nie obrażają się na mnie, tylko potem mają ze mnie bekę, że gwiazdorze. Nie no, śmieję się. Nie mówią tak. A może mówią za moimi plecami, nie wiem. I takich kocham. Dobra, co teraz robimy? Robimy trening i robimy szamę, bo mogłabym tutaj sobie z Wami rozmawiać przez następne pół godziny, ale nie o to w tym dzisiaj chodzi, bo mam, mamy na dzisiaj plan do zrobienia i musimy wszystkie punkty odhaczyć, więc trening, zabieramy się za to. Zabieramy się za ostatni posiłek i będzie to coś, na co mam ostatnią fazę, czego w życiu bym się nie spodziewała, że coś takiego mi zasmakuje, bo ja nigdy nie byłam fanem kaszy manny. Jakoś zawsze tak wolałam owsianki, nawet jaglanki czasem, ale z braku laku zapomniałam, że właśnie tą kaszę mannę mam, a skończyły się płatki owsiane, więc zrobiłam sobie właśnie tą kaszę mannę na napoju roślinnym. Dałam do tego właśnie wiórki kokosowe i dostałam na urodziny Raffaello, którego jeszcze nie wykończyłam, więc ja po prostu zawsze słodycz wolę sobie wrzucić do posiłku i wrzuciłam sobie Raffaello i to wszystko mi się tak ładnie roztopiło i Boże, jakie to było dobre, więc dzisiaj też muszę to sobie zrobić, bo nie wytrzymam, to po prostu było tak przepyszne, że chyba odkryłam coś po prostu cudownego. Tak więc zabieramy się za to. To będzie taki, taka kolacja, przekąska do filmu, bo właśnie zaraz się zabieram za Marvela.
Tak podsumując dzień, jestem mega zadowolona. Zrobiłam właściwie wszystko, co miałam, więc nie sądziłam, że to się uda naprawdę, bo z rana totalnie czułam, że nie mam ochoty na nic, właśnie przez to, że nie było żadnego słońca. Ale widzicie, da się, da się, zmotywowałam się, więc super. Jutro po prostu będę mieć lżej, bo tylko zmontuję tak naprawdę tego vloga, którego teraz nagrywam i wstawię już Wam na niedzielę, więc mega cieszę się, bo po prostu w ten sposób się wyrabiam z materiałami i nie zostawiam takiej luki tygodniowej, bo czasami zdarzało się, że po prostu przez tydzień nic nie dodawałam, bo za dużo nawarstwiało mi się rzeczy naraz. Mam nadzieję, że Wasz dzień też się uda, że się zmotywujecie do tego, żeby zrobić po prostu to, co musicie zrobić. Nie ma co tego odkładać, to i tak trzeba będzie zrobić. Potem będziecie albo żałować, że w ogóle odpuściliście, albo też będziecie żałować, że macie za dużo na głowie w ostatniej chwili. Więc lepiej po prostu warstwami rozkładać sobie te zadania. Jakby to jest tak dobre. A wiecie, co jest najgorsze? Że zużyłam ostatnie Raffaello. A nie kupię specjalnie Raffaello do tego, jakby no way. Więc yy, drugi raz ten przepis będę mieć, jak dostanę Raffaello. Puszczam sobie swojego Toma, bo czas na kolejnego Spidermana, na kolejną część, tym razem będzie to druga. I jaram się, bo na Prime widziałam, że już w lutym będzie dostępna trzecia część. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jak Wam się podobał, to nie zapomnijcie, nie zapomnij... Jezus, już nie mogę się wysłowić o tej godzinie. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Będzie mi niezmiernie miło, jak właśnie zostawicie po sobie jakiś ślad. Możecie w ogóle napisać w komentarzu, jak tam u Was dzień minął i czy się zmotywowaliście do tego, żeby też zrobić rzeczy, które musicie zrobić, albo które chcieliście, a po prostu odkładaliście z nudów, bądź dlatego, że po prostu nie mieliście motywacji. I tak, jesteśmy w tym razem, motywujmy się, działajmy i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!